Witajcie, z tej strony Filip, jest to kurs programowania w języku Java. Dzisiaj poznamy sobie e, tak zwane tablice e, wielowymiarowe. E, wcześniej mówiliśmy o tablicach jednowymiarowych, dzisiaj sobie poznamy właśnie tablice e, wielowymiarowe. No dobrze, e, zasada, że tak powiem, działania tych tablic czy operacji na nich jest bardzo podobna do tego działania na tablicach jednowymiarowych, tylko tutaj używamy po prostu większej ilości wymiarów, czyli no zaraz pokażę, o co chodzi. Jeżeli oznaczaliśmy tablicę jednowymiarową, używaliśmy tutaj pojedynczej pary nawiasów kwadratowych. W tablicy wielowymiarowej używamy tylu par nawiasów kwadratowych, w sensie tutaj piszemy tyle razy te nawiasy kwadratowe, ile mamy wymiarów. Ja tutaj na tej lekcji skupię się na tablicy dwuwymiarowej, na tablicach dwuwymiarowych i piszę sobie nazwę tej tablicy równa się new int i podaję rozmiar pięć i dziesięć. I patrząc na te kwadraty, to w sensie na kwadraty, na, na nawiasy kwadratowe, to najbardziej oddalony nawias na lewo to jest ten z najbardziej zewnętrznym, że tak powiem, wymiarem, tak? E, czyli e, tak jakby e, to zobrazować, powiedzmy, zaraz, zaraz zresztą pokażę, jak to wygląda, e, po, bo po prostu utworzę, e, czy, czy wyświetlę elementy tej tablicy. Te elementy już są, w sensie tablica została zainicjowana, prawda, zerami i żeby wyświetlić jej elementy, wiadomo, używamy pętli, to będą już dwie pętle, tak? Bo w przypadku tablic jednowymiarowych używaliśmy jednej pętli, w przypadku tablic wielowymiarowych używamy tylu pętli, ile mamy wymiarów. Int indeks zewnętrzny równa się zero, indeks zewnętrzny mniejszy od tablica intów length, indeks zewnętrzny plus plus i w środku piszemy for int indeks wewnętrzny równa się zero, indeks wewnętrzny i właśnie ten indeks wewnętrzny, jaka tam będzie wielkość maksymalna? Będzie taka, tablica intów, bierzemy pierwszy wiersz Kropka length. Może być drugi, trzeci, ale ja biorę pierwszy, bo wiadomo, taka tablica musi mieć przynajmniej no taki no jeden wiersz, tak? Um, tablica intów zero length. W sensie nie wiemy, czy ma więcej niż jeden. O to chodzi, tak? Indeks wewnętrzny plus plus. Tu sobie jednak usunę. Tu sobie jednak usunę. Cout. Tablica intów. Indeks zewnętrzny. Indeks um, wewnętrzny. I tutaj sobie zrobimy print line, a tutaj sobie zrobimy print, e, w sensie tam print, żeby wyświetliło e, pojedyncze elementy w jednej, w jednym wierszu, a kolejne wiersze, żeby były e, oddzielone znakiem nowej linii, co tutaj nam to wystąpienie println zagwarantuje, tak? Dobrze, uruchomimy sobie teraz ten nasz program i zobaczmy, co tutaj się wyświetliło. Zobaczcie. Mamy pięć wierszów i dziesięć kolumn, czyli to jest to właśnie pięć wierszów, a ta dziesiątka to jest dziesięć kolumn. Gdybyśmy mieli kolejne wymiary, to już by nie było takie łatwe do zobrazowania. Ym, aczkolwiek też by działało, tylko widok, że tak powiem, tablicy powiedzmy trzy, trój, trójwymiarowej, czy tam o trzech wymiarach byłby, no wiecie, troszkę inny, tak? Natomiast tak wyglądają dwa wymiary, czyli tablice dwuwymiarowe. Jeżeli chcemy się na przykład odnieść do danego elementu, to tak jak tutaj podajemy element, ten indeks najbardziej zewnętrzny i indeks już bardziej wewnętrzny. Czyli na lewo, najbardziej na lewo jest, tak jak już mówiliśmy, indeks najbardziej zewnętrzny, a im bardziej idziemy w prawo, jeżeli chodzi o te wymiary, tym mamy bardziej wewnętrzne te wymiary. I zobaczcie, jeżeli chcemy się odwołać do elementu na przykład piątego w wierszu zerowym, no to w, w wierszu pierwszym no to piszemy element, e, indeks zero i element czwarty na przykład równa się dziesięć, tak? Wyświetlimy sobie teraz tą naszą tablicę i faktycznie w pierwszym wierszu, w piątej kolumnie e, wartość właśnie e, tej tablicy wynosi dziesięć. I w ten sposób działamy tutaj sobie na tablicach wielowymiarowych. One są przydatne, tak? Czasem mamy jakieś macierze, coś tam musimy poobliczać, jakieś zaawansowane matematyczne, że tak powiem, reguły, wyrażenia. No to możemy jak najbardziej używać tutaj tablic, tak?
Tak więc to jest też dosyć ciekawa forma reprezentacji liczbowej, znakowej czy jakiegokolwiek innego typu, w zależności od tego po prostu, jaki typ ma dana tablica. I to na tyle, jeżeli chodzi o te tablice wielowymiarowe. Dzięki za uwagę. Cześć.